W miniony weekend świat sportów walki skupiony był nie tylko na jubileuszowej gali K S W sto, ale także na U F C trzysta dziewięć, która odbyła się z soboty na niedzielę. Karta walk tej gali była niezwykle atrakcyjna i zachęcała do oglądania. Dla polskich fanów szczególnie istotny był występ Marcina Tybury, natomiast oczy całego świata zwrócone były na walkę wieczoru, której wynik okazał się zgodny z przewidywaniami. Dla Miocicia była to pierwsza walka od przegranego starcia z Francisem Ngannou w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W starciu z żyjącą legendą i jednym z najlepszych zawodników w historii Jonem Jonesem nie był faworytem i nie spokół. Po walce Miocic ogłosił zakończenie kariery. Były mistrz wagi ciężkiej jest rekordzistą wagi ciężkiej pod względem skutecznych obron tytułu. Karierę kończy z bilansem dwudziestu zwycięstw i pięciu porażek. W drugiej walce wieczoru kolejny były mistrz, tym razem wagi lekkiej, Charles Oliveira, po pięciorundowym boju pokonał byłego mistrza federacji Bellator Michaela Chandlera. Oliveira zdominował starcie, choć w piątej rundzie był trafiony przez rywala. Na granicy przepisów trzeba uczciwie przyznać i do nagłego zakończenia pojedynku zabrakło naprawdę niewiele. Brazylijczyk z dużym prawdopodobieństwem pojawi się teraz w dyskusjach o kolejnej mistrzowskiej szansie. Zwycięstwo w trakcie karty wstępnej gali odniósł także Marcin Tybura. Polak w drugiej rundzie walki z Jonathan Dinizem tak rozbił rywala łokciami w parterze, że sędzia nie dopuścił Brazylijczyka do ostatniej odsłony pojedynku. Dla Tybury to dwudzieste szóste zwycięstwo w karierze, które pozwoli mu utrzymać się w pierwszej dziesiątce rankingu wagi ciężkiej U F C. Jon Jones po wygranej na U F C trzysta dziewięć ze Stipe Miociciem zapewnił, że nie jest zainteresowany walką z Tomem Aspinallem i chciałby zmierzyć się z Alexem Pereirą. Jeśli jednak miałoby dojść do jego starcia z młodszym Anglikiem, Jones ma wysokie wymagania finansowe. Na konferencji prasowej po gali wypowiedział się na temat swojej obecnej sytuacji. Nie jestem w ogóle zmartwiony walką z Tomem, myślę o starciu z Pereirą. Tego chcę, myślę, że jeśli U F C nadal chce organizować mi walki, to powinniśmy zrobić taką. Jestem szczery w tym, co mówię. Mogę zwakować pas mistrzowski kategorii ciężkiej, jeśli muszę. Dam temu gościowi to, czego chcę. Jestem w miejscu, w którym chcę brać super walki. Nie chcę walczyć z niebezpiecznymi młodszymi pretendentami. Chcę bić się z niebezpiecznymi mistrzami. Tom może mieć ten pas mistrzowski, nie obchodzi mnie to. Jedną z dobrych rzeczy w negocjacjach jest możliwość odejścia od stołu i tak zrobimy. Jeśli fani nie będą chcieli takiego pojedynku, to się pożegnamy. Jeśli dam walkę Aspinallowi, to chcę otrzymać za to odpowiednie wynagrodzenie. Chcę pieniądze, które pozwolą mi zniknąć. Tak jest, jeśli nie, to moje życie jest idealne bez niego. Nie potrzebuję go, on potrzebuje mnie i to jest dobra pozycja w negocjacjach. Tom Aspinall skomentował wygraną Jona Jonesa ze Stipe Miociciem, w której doszło w ten weekend na U F C trzysta dziewięć w Nowym Jorku. Aspinall wierzy, że pojedynek pokazał mu pewne dziury w stylu Bonesa, które mógłby wykorzystać w potencjalnej walce. Wszystko wyszło mu tak, jak miało być, spodziewałem się właśnie takiego pojedynku. Myślałem, że taki właśnie będzie miał przebieg. Żeby pokonać Jona Jonesa, przede wszystkim musisz mieć dobry wzrok, dobre oczy. Musisz reagować i to naprawdę szybko. Szczerze mówiąc, czterdziestodwuletni Stipe Miocic po prostu już tego nie ma.
Oczywiście widziałem walki Jonesa w przeszłości w telewizji. To był pierwszy raz, gdy widziałem go na żywo. To znaczne inne doświadczenie. Cieszę się, że widziałem go z bliska. Widziałem jego trzydziestosiedmioletnią wersję i jestem naprawdę usatysfakcjonowany. Szybkość, szybkość. Nie ma szans, że będzie mógł. Nie chcę powiedzieć zbyt dużo, ale wiecie, o co mi chodzi. Widziałem wszystko. Jon Jones to prawdopodobnie najlepszy zawodnik w historii, ale widzę pewne szanse, pewne dziury w jego stylu. Czy będę potrafił to wykorzystać? Nie wiem, ale patrząc na to z zewnątrz, myślę, że tak będzie. Francis Ngannou zareagował na wygraną Jona Jonesa z jego byłym rywalem, Stipe Miociciem, na U F C trzysta dziewięć. Ngannou nie wyklucza, że w przyszłości dojdzie do jego starcia z Bonesem. Jones wyglądał dzisiaj naprawdę świetnie, gratulacje Johnny, widzę cię. Michael Chandler powrócił do klatki U F C po dwóch latach przerwy od startów i przegrał. Po walce Chandler nie załamywał jednak rąk i wskazał dwóch potencjalnych rywali. Trzeba zapomnieć o wyzwaniu Islama. Charles zrobił to następny, może Max Holloway w walce o pas B M F, a może Conor McGregor, jeśli kiedykolwiek uda mu się uporządkować jego sprawy. W tym czasie my, prawdziwi profesjonaliści, będziemy utrzymywać ogień w oktagonie. Zastanawiamy się, gdzie ty jesteś, Conor. Wróć i mnie pobij, jeśli potrafisz. Po wypadnięciu Derricka Lewisa z gali U F C trzysta dziewięć do starcia z Jonathanem Denizem w zastępstwie wszedł Marcin Tybura. Polak zwyciężył walkę, w której brutalnie rozbił swojego rywala łokciami w parterze. Po starciu Marcin powiedział: Czuję się bardzo, bardzo dobrze. Cieszę się tą walką. Podoba mi się, że skończyłem ją przed czasem solidnym ground and pound. Dziękuję wszystkim za kibicowanie i wsparcie. Dzisiejsza noc jest szczęśliwa. Donald Trump, który został wybrany nowym prezydentem U S A, niespodziewanie pojawił się na gali U F C trzysta dziewięć w Nowym Jorku. Trump do hali Madison Square Garden, gdzie odbywało się wydarzenie, wszedł razem z najbogatszym człowiekiem świata Elonem Muskiem i szefem organizacji U F C Daną White'em. Zgromadzeni na arenie kibice powitali nowego prezydenta burzą oklasków. Donald Trump, który od wielu lat jest dobrym przyjacielem Dana White'a i organizacji U F C, po walce wieczoru wymienił również kilka zdań z mistrzem wagi ciężkiej Jonem Jonesem. Mateusz Rębecki, zawodnik Berserkers Team Szczecin, był gościem programu Koloseum, gdzie udzielił kilku interesujących wypowiedzi. Podczas rozmowy odniósł się do swojej wygranej na gali U F C trzysta osiem, w której pokonał Myktybeka Orolbaja.
Ale e, miałem chwilę, więc uznałem, że warto to obejrzeć, e, troszeczkę wyciągnąć wniosków. No i jestem... Im dalej w las, tym więcej drzew, czyli po prostu coraz więcej błędów popełniam już w tych walkach. Tak jak wcześniej była pełna dominacja i czułem, że, że te walki są fajne, fajnie się dla oka ogląda, tak teraz jak są jakieś błędy i to te, te walki są bardziej takie ciasne, to już chyba nie mam tego fanu co kiedyś.
W dalszej części wywiadu Mateusz dodał, że była to jego walka życia.
Jasne, że jestem zadowolony, to jest na tą chwilę walka mojego życia, ona była najcięższa, naj, najbardziej krwawa i najbardziej wyrównana i też dla mnie zwycięska, więc jakby no wszystko się złożyło na to, że ona Jest super, z której jestem dumny. Wiadomo, że jak obejrzałem tą walkę, to jest to troszeczkę pozostawia niesmak te, te, ta ilość błędów, jakie popełniłem, które nie powinien.
Na sam koniec wywiadu Mateusz wyjaśnił, co dalej i kiedy będzie się szykować do powrotu.
Nie, nie było żadnej propozycji, menadżer już coś tam przebąkiwał, już chciał pociągnąć ten temat, powiedziałem, że jestem na urlopie. Nie chcę takiego już sobie dorzucać stresora, albo takich do, do, dawać bodźców. Naprawdę był to dla mnie ciężki okres przed walką i uważam, że troszeczkę muszę, troszeczkę, bardzo muszę odpocząć, żeby jakby zregenerować głowę, ciało i mieć też energię do tego, żeby rywalizować i dać kolejną walkę na wyniszczenie. Nie no, żartuję, ale żeby po prostu dać dobrą walkę.
Podczas gali X T B K S W sto Damian Janikowski stanął do rywalizacji z Piotrem Kuberskim i został przez niego rozbity. Po walce Damian napisał w mediach społecznościowych: odwaga nie zawsze krzyczy, czasami odwaga to cichy głos na koniec dnia, który mówi: spróbuję jutro jeszcze raz. Dziękuję również Piotrowi Kuberskiemu za kawał ciężkiej łapy i dobrej walki. Szkoda byłoby nie spróbować się z tobą zmierzyć. Dziękuję K S W za możliwość bycia częścią K S W sto. Dziękuję wam, kibicom, tym, którzy ze mną są na dobre i na złe. Damian podziękował również sponsorom oraz trenerom i dodał: nie będę się rozpisywał co do walki, było jak było. Takie są mocne walki na szczycie tej kategorii. Lekkich walk nie ma i nie będzie. Tak czy siak będzie jeszcze lepiej. Trzeba czasem zrobić dwa kroki wstecz, aby móc iść do przodu. I tak robię już nie pierwszy raz. Dziękuję. Rywal Damiana Janikowskiego Piotr Kuberski skomentował swoją wygraną. Zawodnik Ankos M M A po raz kolejny podkreślił, że zasługuje na walkę o pas mistrzowski. Na swoim Instagramie opublikował krótkie story z podziękowaniami. Sprawdźcie sami.
Słuchajcie, cześć. Mamy to, wygraliśmy. Bardzo się cieszę, a przepraszam bardzo jedną osobę za to, że nie podziękowałem tego przed kamerami. Wiecie, jak to w walce, mnóstwo emocji, ale walka dedykowa- dedykowana dla Ciebie, Honiu. Honia z Wielkopolskiego Centrum Terapii Naturalnych. Dziękuję Tobie za wszystko, dziękuję, że mnie przyjęłaś w niedzielę. Dzięki Tobie, dzięki Weronice, Twoim wskazówkom wygraliśmy tą walkę. Wiesz, jak było ciężko, mogłem do walki zostać niedopuszczony, bo zachorowałem. Mogło zdać się, mogło zdać się wiele złych rzeczy, nie stało się nic, walkę wygrałem, także Honiu, bardzo, dzie- bardzo dziękuję. Walka, tak jak i dla trenera, była dedykowana, tak jest dedykowana dla Ciebie. Dziękuję Ci za pomoc, kłaniam się nisko i jestem Tobie dozgonnie wdzięczny, że uratowałaś tą walkę.
Podczas gali K S W sto doszło do głośnego incydentu z udziałem byłych mistrzów organizacji. Według relacji Adama Lewickiego na Twitterze, Tomasz Narkun i Ibrahim Czużigajew wdarli się w fizyczną konfrontację. Sytuacja miała miejsce, gdy obaj zawodnicy opuszczali szpaler. Narkun, według świadków, kopnął Czużigajewa i wykonał w jego kierunku kilka obraźliwych gestów. Ochrona natychmiast wkroczyła, zapobiegając dalszej eskalacji konfliktu, a obaj zawodnicy zostali rozdzieleni. Nie ulega wątpliwości, że szefostwo K S W nie było zadowolone z przebiegu tego wydarzenia.
Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takim zachowaniu obu zawodników oraz dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć taki rewanż. Jak wspominaliśmy wcześniej, sytuacja z byłym mistrzem K S W Tomaszem Narkunem wzbudziła spore zainteresowanie. Zawodnik Berserkers Team opublikował wczoraj krótkie oświadczenie, w którym wyjaśnia całą sprawę. Zobaczcie sami.
Witam wszystkich. Chciałbym się odnieść do sytuacji, która miała miejsce wczoraj na K S W sto. Chciałbym przeprosić z tego miejsca wszystkich fanów. Chciałbym także odnieść się do sytuacji i do perspektywy, z jakiej to ja widziałem. Otóż w pewnym momencie Ibrahim podszedł do mnie i zaczął wylewać swoje żale odnośnie naszego konfliktu. To przerodziło się w przepychanki. W pewnym momencie Ibrahim jako pierwszy uderzył mnie. Zaczęliśmy wymieniać ciosy. Zostaliśmy rozdzieleni przez ochroniarzy i na tym, i na tym by był koniec. Tak to wyglądało z mojej perspektywy. No, ale szczerze wam powiem, że bardzo jestem niezadowolony z tego faktu, że, że doszło do, do tego, ponieważ uważam się, uważam nas za profesjonalnych zawodników i nie ma na to miejsca, na takie zachowanie. Jeżeli w przyszłości mielibyśmy się gdziekolwiek konfrontować, to tylko i wyłącznie na ringu, bądź też w klatce. No i tyle.
Andrzej Grzebyk umocnił swoją pozycję jako główny pretendent do pasa K S W. Po zwycięstwie nad Tomaszem Zalewskim Double Champ nie krył emocji. W wywiadzie udzielonym za kulisami odniósł się w ostrych słowach do Adriana Bartosińskiego. Wyraźnie podekscytowany triumfem, Grzebyk nie szczędził mocnych komentarzy pod adresem swojego potencjalnego rywala, jasno dając do zrozumienia, że jest gotów na kolejne wyzwania.
Ja już destrukcji dokonam. I odbiorę to, co moje powinno być dawno. A wiecie, co powinno być dawno moje? Ten pas, który on nosi, bo na niego nie zasługuje. Nic mu nie ujmując, jeśli chodzi o ten, ale e, mistrz powinien zawsze mieć klasę. A on w wywiadach no nie do końca ją ma i ja się, i dlatego ja mu ten pas zabiorę.
Uważasz, że przegiął w tych wywiadach?
Myślę, że na każdym wywiadzie, gdzie jest wywiad Adriana, to jest albo <laughs> albo nie wie, co się dzieje.
Rafał Haratyk zaprezentował w sobotni wieczór ogromny charakter, udowadniając, że pas mistrzowski, który nosi, należy mu się w pełni. W wywiadzie udzielonym mediom po walce obecny czempion podzielił się swoimi przemyśleniami na temat starcia.
Tak, dziękuję bardzo. I co? To rzeczywiście tam gdzieś mnie przytrafił, noga mi się podwinęła i straciłem równowagę, no ale to dość szybko się pozbierałem, także nawet tak nie huczało w głowie, tylko po prostu czułem, że ten cios zaważył i, i troszkę mnie naruszył. No ale wiesz, no, no jesteśmy wojownikami, walczymy do końca, no nie wiem, musiałby mnie chyba ten łeb urwać, żebym przestał się bić z nim. <laughs>
Tak też właśnie rozmawialiśmy.
Rafał dodał także, czym go zaskoczył Wójcik.
No tak, bardzo mnie zaskoczył od samego początku tym, że walczył z odwrotnej pozycji. Tak mi to trochę, roz... znaczy może dość mocno to rozbiło nawet gdzieś tam mój game plan, bo taki trochę byłem zdziwiony i dużo więcej kopał. E, I tych dołów szczególnie, bo ja wiedziałem, że on kopie high kicki, ale nie spodziewałem się tych middle kicków. Co prawda tam żaden nie doszedł, z reguły to wyłapywałem, ale przedramiona mnie teraz trochę bolą od tego. E, także te nogi też ma ciężkie. E, no ale ja też później zacząłem zmieniać pozycję, dostosowywać się do niego. E, zacząłem mu wsadzać takie stopujące kopnięcia na, na kolano. E, to też myślę, że zaczęło grać, bo on też wtedy zaczął trochę em, tracić e, jakby pomysł i zaczął też zmieniać pozycję, ja znowu, no i to tak żeśmy się tak trochę roszadowali tymi.
Mamed Khalidow był w doskonałym nastroju po gali K S W sto. Legendarny zawodnik został zapytany o to, jaki wpływ na jego taktykę miał Artur Szpilka. Walka wieczoru miała dramatyczny przebieg. Pierwsza runda była zdecydowanie niekorzystna dla Khalidowa. Już w pierwszych sekundach próbował wykonać haczące kopnięcie, które zakończyło się jego przewróceniem. Na macie Bartosiński całkowicie kontrolował sytuację. Trenerzy Khalidowa byli wyraźnie zirytowani, widząc, że zawodnik decyduje się na tak widowiskowe, ale ryzykowne techniki, co powiedzieli mu podczas przerwy, aby zmienić bieg walki.
No to wszystko jest jakby... Bardzo dobrze mówił. Słyszałem go cały czas, prostymi, prostymi. Ale no chciałem pozaskakiwać trochę, pobawić się tym, no i tyle, no gdzieś tam. W ogóle olałem, że będzie w nogi wchodził, wchodził, wrzucał, no. Chciałem po prostu, tak jak kiedyś i z dołu pracowałem, i z góry pracowałem. Tak jak powiedziałem przed walką, pamiętacie? Ja nie będę unikał ani parteru, ani stójki. Będziemy robić M M A.
Patryk Prokulski rzucił żartobliwie, że być może jest to efekt wspólnych treningów z Arturem Szpilką. Były pięściarz z walk... Były pięściarz walkę z Pudzianem potrafił zacząć od latającego kolana, a konfrontację z Arkiem Wrzoskiem od dość nieudanego Superman Punchu. Mamed szybko podłapał żart.
Możliwe, że wpływ, wpływ. Muszę do lekarza iść. Dobra, e, no.